Witam was wszystkich. To jest taki jakby wstęp przedfilmikowy, aby powiedzieć, że odkryłem, co w ostatnim filmie, a raczej w przedostatnim filmie, czy tam w pierwszym filmie na tym kanale było nie tak. Konkretnie to, że strasznie zamulałem, więc w tym audiologu informacyjnym postaram się tak nie robić. Zapraszam do oglądania. Witam z tej strony Pxtriv, czyli Kacper, i to jest mój audiolog informacyjny, a więc tak, mam dla was do przedstawienia kilka takich ważnych informacji. Po pierwsze, jak można poznać, dość łatwo zmieniłem, a raczej dodałem ten, no, awatar do swojego kanału. A poza tym dodałem również baner do swojego kanału, więc no, można ocenić bardziej, czym się będę zajmował podczas prowadzenia tego kanału, znaczy co będę na niego wstawiał. Poza tym, jeszcze jedna informacja. Pojawił się kanał Pxtriv plus 18, na którym będą się pojawiały między innymi tłumaczenia filmów z angielskiego z napisami o treściach takich, no, plus 18. No i to by było wszystko z takich dotychczasowych informacji.